W owym czasie wyszło rozporządzenie cesarza Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem.
Wiek?
dwadzieścia sześć.
Miejsce zamieszkania?
Nazaret.
Jak ma na imię twoja żona?
Maria z Nazaretu.
Dobrze. Proszę się podpisać. Dobrze, mam nadzieję, że...
Czego potrzeba? Przepraszam, czy nie znalazłoby się tutaj miejsce dla mojej żony? Ona dzisiaj urodzi. Może to się stać już dzisiaj. Tej nocy. Spójrzcie na nas z miłością. Posłuchajcie moi. Miłość jest ważna, ale interes też jest ważny.
Jestem potężnym królem. Cały świat leży u moich stóp. Jestem niezwyciężony i wielki jak Bóg. Ale dlaczego koszmary dręczą mnie dniem i nocą? Sen spędzają z powiek. Czegoż się lękam? Czytaj, co księgi mówią o narodzeniu króla żydowskiego.
Najjaśniejszy Panie, prorok Michał w swej księdze pisze: A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie panował w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności.
Jak o tych, którzy dziś są, a jutro ich nie ma.
Gdzie jest to dziecię? Mów, wskaż drogę.
Pole, ciemne pole, stajenka. Nad nią gwiazda, ta, co błyszczała na pustyni. Przez, przez skalne szczeliny widać matkę i dziecię. Wyciąga do ciebie rączkę.
Ale gdzie ono? Mów, gdzie ono?
Nie widać, nie. Czar prysnął.
Precz stąd! Nie. Oddział żołnierzy niech pójdzie do Betlejem i nie ma tam przecież ani jedno dziecko poniżej dwóch lat.
Śmierć stoi przed tobą. Panowanie twoje na ziemi skończone. Tu u stóp moich masz złożyć koronę. Czekaj, stój! Ani kroku dalej. Czara twojej nieprawości wypełniona po brzegi. Twe królestwo zbrodni i występku runęło w gruzy.
Witamy Cię, Jezu, Zbawco nasz i Panie, któryś się narodził na tym ostrym sianie. Przyjmij od nas, pasterzy, te ubogie dary. Dajemy Ci bardzo szczerze naszych serc ofiarę.
Królu, który rodzisz się w lichej szopie, przyjmij mój dar, złoto, aby było ono źródłem radości dla innych.
Królu, przyjmij mój dar, kadzidło, wonne zioła, dar dla Boga, który jest miłością.
Królu, przyjmij także mój dar, mirrę, balsam dla zmarłych. Obudź w sercach wszystkich ludzi szczerą chęć życia świętego.
Cokolwiek zrobię, jest nie tak. Strój, uczesanie, zainteresowania. Wszystko jest dla nich głupie. Zapisałam się do zespołu muzycznego. Wyśmiali mnie, że z takim głosem mogę koty przeganiać. Płakałam, oglądając kataklizm. Słyszę, mazgaj. Denerwuje mnie fałsz dorosłych, kłamstwa polityczne. Chcę wyrazić swoje zdanie, ale słyszę, dzieci i ryby głosu nie mają. Siedź cicho, nic nie rozumiesz. Rozumiem, czuję, jestem człowiekiem i myślę. Mam swoje zdanie. Mam wizję świata i przyszłości. Ale dla nich jestem głupia, niedojrzała. Blokersi mają rację. Świat dorosłych to podłość i zakłamanie. Nie chcę być taka. Jestem bezsilna i wściekła.
Złotko, złotko. Ileż przykrości w tym, co mówisz. Ale wiesz co? Nie martw się. Mam dla ciebie rozwiązanie. Weź to. Dla kumpli przestaniesz być głupia. Zaistniejesz i może ktoś w końcu cię zauważy. Posłuchaj mnie.
Nie. Nie musisz robić nic złego, żeby zostać zauważoną. Jesteś wartościową osobą, masz swoje zdanie, to się w życiu liczy.
Wartościową osobą. <laughs> Posłuchaj.
Rodzice może cię nie rozumieją, ale porozmawiaj z nimi o tym.
Oni i tak nie chcą wiedzieć, co masz do powiedzenia.
Chcą i bardzo ich to interesuje. Ci znajomi zostawią cię przy pierwszej lepszej okazji. Chcesz tego?
Nikt ci nie zostawi, to rodzice zawsze się tobą nie interesowali.
Interesowali bardziej niż myślisz. Po prostu nie umieją tego okazać. Porozmawiaj o tym z Bogiem. Zaufaj Mu.
Jakim Bogiem on i tak cię nie wysłucha, tak jak wszyscy.
Wysłucha i bardzo cię kocha, zależy mu na tobie. Ci znajomi to złudzenie. Zostawią cię.
Nikt cię nie zostawi, to rodzice nigdy cię nie słuchali.
Bóg cię kocha. Zaufaj Mu. Co wybierzesz?
Wybierz mnie, ze mną będzie ci lepiej. Weź to.
Wybierz uzdrowienie. Ono narodziło się w Jezusie Chrystusie. On ciebie zna i kocha takiego, jakim jesteś. Cokolwiek uczynisz, wybierzesz, On nigdy ciebie nie odrzuci. Zawsze czeka.
Bardzo dziękujemy za wspólne przeżycie inscenizacji bożonarodzeniowej i pragniemy złożyć całą klasą pierwszą C serdeczne życzenia zdrowych i wesołych świąt.
Płatki śniegu świeci jaśniej, jedna z gwiazd.
Drży opłatek w dłoni, co z miłością życzy wszystkim wesołych świąt. Czas nadchodzi, kiedy wreszcie Bóg się rodzi, dziecię Pan, w czas miłości, zgody, przebaczenia, błogosławi wszystkim nam. Będziemy dzielić radość między nas. Znajdziemy w sobie siłę, by lepszymi dziś się stać i nieść kolędę w świat. Wciąż wirują płatki śniegu, świeci jaśnie jedna z gwiazd. Drży opłatek w dłoni, co z miłością życzy wszystkim wesołych świąt.
Zresztą zamierzamy z panią dyrektor, z koleżanką dyrektor do wszystkich klas przybyć na spotkania klasowe, a więc wówczas będziemy przynajmniej w imieniu dyrekcji mogli składać życzenia, ale podczas tych spotkań nie będzie wszystkich pracowników. Są, są pracownicy administracji obsługi, też prosili, żeby wyrazić w tym miejscu, przy tej okazji wszystkim życzenia jak najpiękniejszych świąt, spędzenia jak najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia. No i życzę wszystkim, żeby ten nowy, nadchodzący rok dwa tysiące piętnasty był jak najbardziej udany.